Szybki spacerek do paczkomatu, bo dotarła do nas paczuszka. Dobra, otwieramy. I jest paczucha. Ale ona jest jakaś duża. Duża i ciężka. O ja cię kręcę. Co ty tam włożyłeś, panie? Dobra. Zamykamy. Jest paczka. Idziemy do domu. Dzień doberek, witamy.
Witamy, witamy. Hmm.
Paczuszka w domu.
Tak. Hmm.
Stoi sobie już tak dwa dni. Basia miała drugie zmiany.
Tak. <laughs>
I zakaz otwierania, no to musiałem czekać do dnia dzisiejszego, aż w końcu sobie ją otworzymy razem.
No niestety tak jest. W końcu otworzymy, nie? Mm.
No to co? Nożyk jest. Gdzie ja jestem dobry w cięciu?
Dobre, no. Dobre, no.
Ja będę ciął.
Dobrze.
Ty rozpakowywuj. Ja jestem dobry w cięciu.
Dobrze, no. Jeszcze tak gdzieś.
Ty jesteś dobra w rozpakowywaniu.
Dobra. Jakiś podział musi być jeszcze tu.
Aha, jeszcze tu, dobra.
No.
Jeszcze gdzieś?
No.
Wystarczy ci?
Tak, jeszcze tu.
Tak.
Jeszcze mamy.
Tak. Mamy dobrą stronę?
Paczka przyszła od...
Dostaliśmy paczuszkę właśnie
Od...
od, od Gałgana.
Tak, wygrana.
Jest to, jest to wygrana w konkursie u Gałgana na siedemset siedemdziesiąt siedem subów.
Tak, gratulujemy oczywiście.
Yy, patrząc po wielkości kartonika, coś nam się nie zgadza.
No.
Bo wygrana według nas trochę mniej miejsca zajmuje.
No ale zobaczymy.
Zobaczymy, co tam Gałganek wykombinował. Oczywiście wszystkich serdecznie zapraszamy na kanał
Tak, na kanał Gałgana.
Gałgana.
Wesoły człowiek, bardzo pomysłowy. <laughs> Tak.
No, większość z Was go zna, ale jak ktoś nie zna, zapraszamy, wpadnijcie do Gałganka na kanał.
To zapraszamy. O, no. <laughs>
No raczej chyba jest trochę więcej niż się mieliśmy spodziewać.
No.
Są przysmaki świętokrzyskie do smażenia.
Tak, no, no. Tak, pokażemy tutaj.
Oh my god.
Tu na razie odłóż paczuszkę z paczuszki.
No, dobra. Kartoniki na bok.
Tu teraz...
No.
Ha!
Nożyki.
Będę miał nowe.
Przydadzą się. Oczywiście, że się przydadzą.
Fajny, mały i duży.
Tak.
To już jest dołożone przez mistrza. Gałganie, gałganie.
Tak.
Kiedyś ci się coś dostanie.
Daj to tu.
Noży, nożyki tu.
O. No.
Kufelek miał być.
Tak.
Więc jest kufelek, jest z naklejeczką Gałgana na zdrowie.
Tak. Bardzo ładny kufelek. <laughs> Bardzo ładny.
Już chyba nawet wiem, kto będzie go używał.
O.
Dobra.
Chyba zakładamy.
Tu teraz...
Tutaj się domyślamy.
Teraz... O, piękne.
O, piękne.
Są wieś, jest wieśniaczka świętokrzyska.
Tak. Spróbujemy.
zero zero. Ponoć po jednej znosi do łóżka.
No. Tak.
Dobra. To odłożymy. Jest druga.
Oczywiście druga wieśniaczka.
Super. I taki zestaw oprócz tych nożyków miał tylko przyjść.
O. Tak.
Doszły nożyki i doszło jeszcze coś.
Tak. Coś. No to...
Tu już, tu już chyba nie ma nic, nie?
Nie, nie ma.
Dobra. I przyszło jeszcze coś.
Bardzo jesteśmy ciekawi, co to jest.
No. Trochę nas zaszokował.
No.
Powoli. Patrz, pudełko w pudełku.
Nie wytrzymam.
Będzie, i, be, i, będzie, i będzie następne pudełko w pudełku?
<laughs> Gałgan. O, nie wytrzymam.
Takie matrioszki.
No.
<laughs> Oj, oj, oj.
I następne pudełko.
Jeszcze. No.
Mistrz. <laughs>
Ale popakował.
No.
Co tak szybko się dobierasz? Ostrożnie.
No ostrożnie tutaj. Tu.
Kurczę, ty normalnie jakaś nerwowa kobieta jesteś.
Nie jest nerwowa. Źle op- O. No i następne pudełeczko. Ale się postarał.
No. Jest zniszczony. Cięcie?
Cięcie, będzie szybciej.
No. Delikatnie.
Musisz jeszcze tu. By było łatwiej. Jakiś tępy masz ten nóż.
On nie jest tępy, tylko nie wiem, co jest w środku. Nie chcę uszkodzić.
O Boże.
W środku jest następne pudełeczko.
<laughs> Pudełko. Nie wytrzymam, słucham. Dobra.
Barbara, karmę dostałaś.
No widzisz, a bo ty, Grzesiu.
Karma dla kotka.
<laughs> Dla ciebie, na obiad będzie.
Kotku karma przyszła.
Będzie obiad. <laughs> No pudełko.
No przepieron jeden.
<laughs> Gałgan, jesteś mistrz.
Normalnie matrioszka.
No.
Kartonowa, gałganowa.
No. Ale niespodzianka, ja nie mogę.
Się chłopina natrudził.
Postarał. No i pudełko, no, co może być? Pudełeczko.
Ja nie mogę.
No to, o.
Tak żeby ten, to się już tyle uzbierało.
Przepnij. Oj, jeszcze później.
A jeszcze pisał, że za szybko nam nie wyśle, bo musi poszukać kartonika.
No i
No, poszukał.
kilka.
Naprawdę ciężko było, ale znalazł.
Przepnij. Ale się postarał. No, co może być? O, ale tu już jest
Już jest blisko.
blisko.
No.
Miękkiego czuję.
Coś, coś miękkiego czujesz?
Tak.
To nie ja.
No wiem. <laughs> Nie, ogórki. <laughs> Dziękujemy.
Ogórki.
Na, na pewno pyszne ogórki. Wiem, które to są ogórki.
No przecież jadłaś na targu w Tychach.
Tak. Tak.
Ja nie mogę.
Pamiętamy te słynne ogórki. <laughs>
Mistrzostwo świata.
Dziękujemy.
Kurde, no. Naprawdę postarałeś się.
No. Tym.
Gałganie, jesteś mistrz.
O matko.
Więc taki prezencik, do, no. Dwa, dwa piweczka zero zero oczywiście, kufelek i te snaki miały przyjść, ale doszły jeszcze nożyki i ogórki sandomierskie.
Tak. Ogórki. Dziękujemy ślicznie. <laughs>
Chyba będziemy mieć wesoły wieczór, Gałganku.
No, będzie wesoło.
Dziękujemy ślicznie. Pozdrawiamy Was wszystkich.
Tak.
Już za niedługo wpadnie u nas filmik na kanale, więc zapraszamy. Zostawcie jakiś komentarzyk, łapkę.
Subika. Miłe, miłe, miłe miłe.
Miłego weekendu wszystkim życzymy.
Tak.
I trzymajcie się zdrowo i cieplutko. Gałgan, ty też. Pozdrowionka dla całej rodzinki i dzięki wielkie.
Tak.